Dawaj, chodź, nie ma czasu. Biera się jak. Dawaj. Trochę... Trochę wieje, ale i tak jest zajebiście. Atak szczytowy.
Stary robociański. Warunki bardzo sprzyjają. Ręka strzałem. Na dole tak Paweł. Zaraz będzie. Oczywiście ręcznik zielony. To za parę. Szczycik już? No, to jesteśmy na szczycie. Jak podejście, Mateusz? Dobra, Paweł, żeby...
Życie miało smaczek. Ja rozdziewiczać?
Jak lu...
<laughs> Daro dla ciebie.
Ja już to miałem, ja już to mam za sobą. <laughs>
Mina zwycięzcy, a nie jestem godzien spożywać pierwszy. Dariusz, ty, za, ty zainicjowałeś tą wyprawę, także rozpoczniesz.
No, no ja... No, no, ja jestem godzien. Dobrze.
Pij tą pianę. No ale nagrywaj, jak się delektujesz.
Dobra.
A nie, później o, ja będę pił i będziesz nagrywał.
Nie będę, patrz, będę nagrywał góry. Co będziesz robił?
Teraz udzielę instruktażu zdejmowania płaszczyka.
Będzie różnica między tym, jak zakładałeś?
Yy, myślę, że może być... Poczekaj. Przy aktualnym wietrze myślę, że będzie delikatna różnica.
To zademonstruj, proszę.
Jak widzicie, proces jest dużo prostszy. Już.
Już? W jakim stanie jest twój płaszcz?
Yy, delikatnie mi się popruł pod pachami, to pewnie
To ja, ja, ja bym to... Ja bym to dosadniej powiedział, Paweł, jak on teraz wygląda.
zapach. Tutaj, yy, jak widać, guziczki mi się trochę pourywały. Praktycznie ich nie ma.
Ale jeśli chodzi o kaptur, jest wszystko ok. Nadal na nim można siedzieć.
Na, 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 nada nam się on jeszcze w jakichś celach?
Przyda się, przyda.
Przyda się.
Możemy nakryć nim sejko teraz. Już, Dariusz, kończ waść wstydu oszczędź.
Nie.